Cześć. Muszę wam ogłosić bardzo ważną wiadomość. Otóż piątego lutego w piątek dwa tysiące dziesiątego roku konto użytkownika Bezzzio zostało zamknięte. Dawajcie mu suby. O, i jeszcze jedno. Oto materiał, jak wrzód czuł się, gdy Bezzzio miał konto. A teraz jest przygnębiony. Jeśli chcecie, żeby był szczęśliwy, dawajcie Bezziowi suby, a także oceniajcie i komentujcie jego i moje filmy.